Witaj, tu Solverize. Rozwiążemy teraz takie zadanie. Wielomian określony wzorem w od x to się równa dwa x do trzeciej dodać m do trzeciej plus dwa x kwadrat odjąć jedenaście x odjąć dwa razy dwa m plus jeden jest podzielny przez dwumian x minus dwa oraz przy dzieleniu przez dwumian x plus jeden daje resztę sześć. Oblicz m i dla wyznaczonej wartości m rozwiąż nierówność w od x jest mniejsze lub równe od zera. Po pierwsze, skorzystamy z tego, że wielomian w od x jest podzielny przez dwumian x minus dwa. W takim razie z twierdzenia Bezuta wynika nam od razu, że w od dwa to się równa zero. No to sobie podstawiamy za x dwójkę do wielomianu w i przyrównujemy do zera. Tutaj mamy osiem razy dwa, czyli szesnaście. Następnie mamy tutaj dwa do drugiej, czyli cztery. To sobie od razu pomnożymy przez ten nawias cztery m do trzeciej dodać osiem. No i później mamy minus jedenaście razy dwa, czyli dwadzieścia dwa. No i następnie minus cztery m i minus dwa to się równa zero. <clears throat> Zauważ, że tutaj bardzo pięknie się nam liczby zredukują. dwadzieścia cztery minus dwadzieścia cztery to sobie podzielimy na cztery. To, co zostało, czyli będzie m do trzeciej odjąć m, to się równa zero. Możemy sobie m wyłączyć przed nawias, mamy wtedy w nawiasie m kwadrat minus jeden. No i możemy sobie rozbić. Tutaj już będzie jedno rozwiązanie, jedno m, mianowicie m równa się zero, a reszta nam wyjdzie z drugiego, m kwadrat minus jeden równa się zero, czyli to będzie m kwadrat równa się jeden, czyli tutaj możemy napisać, że m równa się jeden lub m równa się minus jeden. A więc dostaliśmy trzy wartości m. No i tutaj po to jest ta druga informacja w treści zadania, że przy dzieleniu przez dwumian x plus jeden daje resztę sześć, żebyśmy mogli stwierdzić, które to, to m z tych trzech jest tym właściwym m. Z twierdzenia o reszcie wynika, że ta informacja daje nam coś takiego, że w od minus jeden to się równa sześć. No i teraz rozpatrzmy sobie po kolei trzy przypadki. Pierwszy przypadek to będzie taki, że m równa się na przykład zero. No i wtedy możemy sobie zapisać postać wielomianu w od x. W od x to się równa, jeżeli m będzie zero, to mamy tak, dwa x do trzeciej, potem tutaj mamy zero plus dwa, czyli dwa x kwadrat, następnie mamy minus jedenaście x i jeszcze na końcu tutaj będzie zero plus jeden i razy minus dwa, czyli będzie minus dwa. No i teraz sobie możemy popatrzeć, ile wynosi w od minus jeden. W takim wypadku mamy tutaj minus dwa plus dwa, potem jest plus jedenaście i minus dwa i to jest dziewięć. No więc to nie jest sześć, więc m równa, m równe zero nie spełnia po prostu tego drugiego warunku, więc odrzucamy. Teraz badamy drugi przypadek, kiedy m równa się jeden. No i znowu musimy sobie zobaczyć, jaką postać ma nasz wielomian w przy takiej wartości m. W od x to się równa, będzie z przodu na pewno dwa x do trzeciej. Następnie tutaj mamy jeden plus dwa, czyli trzy x kwadrat, potem mamy minus jedenaście x i <clears throat> na końcu mamy dwa plus jeden, trzy razy minus dwa, czyli będzie odjąć sześć. No to sobie zbadajmy w od minus jeden. W od minus jeden to się równa. Tutaj mamy minus dwa plus trzy plus jedenaście i minus sześć. Tutaj jest pięć, dodać jeden, czyli to jest sześć. O, czyli się udało. Czyli tutaj jest właściwe m. Możemy sobie tutaj od razu zakreślić, że to jest nasze właściwe m. No i jeszcze zróbmy tak, że tutaj sobie ten wielomian wyróżnimy na czerwono, żeby było dokładnie widać jego postać, prawda? O, na czerwono. Fajnie. No i teraz trzeci przypadek. Jeszcze zbadajmy, bo nie wiemy, czy może są dwie właściwe odpowiedzi. M równa się minus jeden. No i wtedy znowu potrzebujemy postać wielomianu w. W od x to się równa. Jeżeli m jest minus jeden, to mamy dwa x do trzeciej. Tutaj w tym nawiasie mamy minus jeden plus dwa, czyli mamy plus jeden x kwadrat, minus jedenaście x i na końcu mamy minus dwa plus jeden, czyli minus jeden razy minus dwa, więc będzie plus dwa. Obliczajmy w od minus jeden. To będzie minus dwa plus jeden, dodać jedenaście i dodać dwa. Tutaj będzie czternaście minus dwa, czyli dwanaście. No to nie jest sześć, czyli to nie jest dobre m. A więc stwierdziliśmy ponad wszelką wątpliwość, że tym poszukiwanym m jest m równa się jeden. No i wielomian W, widzimy, jaką ma postać. Może ja sobie jednak mimo wszystko przepiszę. Tutaj będzie dwa x do trzeciej, dodać trzy x kwadrat, odjąć jedenaście x i odjąć sześć. I teraz y, druga część zadania to jest dla wyznaczonej wartości m, no będzie taka postać wielomianu i wtedy rozwiąż nierówność w od x jest mniejsze lub równe od zera. My możemy skorzystać z tego pierwszego warunku po, ponownie, bo on się jakoś nie zdezaktualizował. Dalej jest ważny, że w od dwa równa się zero i przede wszystkim to, co mieliśmy w treści zadania, że wielomian w jest podzielny przez x minus dwa. Jak jest podzielny, to możemy go podzielić. Użyję tutaj schematu Hornera, spiszę sobie współczynniki wielomianu w i tutaj będzie ta liczba dwa, która jest pierwiastkiem wielomianu i będziemy dzielili wielomian w od x przez dwumian x minus dwa. Najpierw tutaj dwójeczkę sobie przepisujemy z góry, potem dwa razy dwa, cztery plus trzy, siedem, dwa razy siedem, czternaście, odjąć jedenaście, trzy, dwa razy trzy, sześć, odjąć sześć, zero. Tu na końcu zawsze powinno wyjść zero, jeśli ta liczba tutaj z lewej strony jest pierwiastkiem wielomianu w. Tak wynika z twierdzenia Bezuta, no bo to jest tutaj w końcu reszta z dzielenia. No to w takim razie tą nierówność możemy sobie teraz zapisać w takiej postaci x minus dwa razy, no i tutaj spisuję te współczynniki dwa x kwadrat dodać siedem x dodać trzy jest mniejsze lub równe od zera. Fajnie. I teraz będę chciał jeszcze rozłożyć ten trójmian kwadratowy. Delta to się równa czterdzieści dziewięć odjąć osiem razy trzy, dwadzieścia cztery, to jest dwadzieścia pięć. Pierwiastek z delty to jest pięć. x jeden to jest minus siedem minus pięć, czyli minus dwanaście nad cztery, to jest minus trzy.
x dwa to jest minus siedem dodać pięć, czyli minus dwa nad cztery, minus dwie czwarte, czyli minus jedna druga. No tak szybciej to obliczyłem. Mam nadzieję, że to jest bardzo proste dla Ciebie. Teraz piszę ten trójmian w postaci iloczynowej. Z przodu dwójkę, dam to na sam początek, tu będzie x minus dwa przepisane, no i teraz x odjąć x jeden, czyli dodać trzy i x odjąć x dwa, czyli dodać jedna druga. To wszystko, no jedna druga. To wszystko ma być mniejsze lub równe od zera. No to szkicujemy sobie taki przebieg tego wielomianu, taki wykresik. Na pewno umieścimy te wszystkie miejsca zerowe tutaj na osi. No i ponieważ ten wielomian ma współczynnik dodatni przy najwyższej potędze, zaczynam rysować z góry. Każdy pierwiastek jest jednokrotny, wszędzie przechodzę na drugą stronę. Interesują mnie wartości niedodatnie, czyli tutaj i tutaj tego wielomianu. Tutaj sobie mogę domknąć, bo e, miejsca zerowe też będą zaliczane do zbioru rozwiązań. Rzutuję na oś i mam już zbiór rozwiązań. Jeden przedział jest tutaj, drugi przedział jest tutaj. I mogę napisać już, że x należy do przedziału od minus nieskończoności do minus trójki domkniętego, w sumie z przedziałem domkniętym od minus jednej drugiej do dwóch. No więc nierówność jest rozwiązana, m jest wyznaczone, mogę to jeszcze zebrać w takiej odpowiedzi. Zawsze czytaj sobie, czytaj sobie polecenie na końcu, żeby dać dokładną odpowiedź, jeśli trzeba wyraźnie sformułować odpowiedź. Oblicz m. No to musimy napisać m równa się jeden. Dla wyznaczonej wartości m rozwiąż nierówność. No to x należy do przedziału, tutaj przepisujemy rozwiązanie tej nierówności. Dobrze, to są wszystko przedziały domknięte, bo nierówność była tak zwana słaba czy nieostra, mniejsze lub równe od zera. Zapraszam Cię do rozwiązywania wspólnego kolejnych zadań.